Lajfik Kądziu jest.
Witam was wszystkich, cześć.
U Sylwana na kanale.
Tak.
Ale masz fajną łuskę.
Łuska jest przepiękna. Rosyjska.
Mhm. Piękna rzecz. W ogóle piękne rzeczy ma Kądziu.
To jest 1920.
Kądziu jest fanatykiem lamp naftowych. Ma sporo kolekcji. Zobaczymy, co u Sylwana. Sylwanie, czy coś tutaj udaje się handlować? Udaje się.
No tak, pomalutku tak.
Lajfik jest na kanale. Zapraszamy na Pchli Targ Tarnobrzeg.
No, jeszcze kto blisko mieszka, to zapraszamy.
Kto blisko, niech przyjeżdża.
Pogoda dopisuje.
Tak jest. Fanty dopisują.
Fanty, nawet pieniążki mamy.
Pieniądze rozdaje. Gdzieś tutaj Dariusz jest, też go odwiedzimy. Tak jak mówiłeś, lajfik jest lajfik, proszę bardzo.
Proszę tutaj pokazać.
Makipa, pozdrowa Makipa.
Yeah.
<laughs> Jest Uki, jest Keszkowski puszkozbieracz i Ostry, siemandero.
Pozdrawiamy wszystkich.
Tak jest. Da się to przekręcić, żeby nas było widać teraz? Da się. O!
O, hello.
Tak pięknie. Super, wspaniale.
Dużo słoneczka oczywiście.
Ninka, hejka, Janek, siemanko. No co, fajnie dzisiaj, nie? Cieplutko.
Dzisiaj jest bardzo super pozytywnie
Pogodynka nasza. <laughs>
i dużo słoneczka jest od rana, naprawdę.
I fajnie, Piowol, hejka.
Cześć.
Dobrze, idziemy zobaczyć co u Sylwana tam jeszcze.
O, co u Sylwana?
No właśnie.
To jest dopiero zagadka.
Kądzie się nudzi.
No ja się nudzę, obrotu nie
Kończy się.
<laughs> Idziemy dalej.
ma.
O, piękna rzecz. Na żywo handlujemy.
Dla naszych kolegów.
Dla naszych 2 złote, proszę Państwa.
2 złote, dla was.
Do suszenia skarpet.
Po znajomości, trzymać.
Widzicie, handelek kwitnie, proszę Państwa.
Na powietrzu.
Dziękuję serdecznie.
Tu jest do regulacji tam.
Na rozmnożek.
Czy chcesz coś powiedzieć na żywo do widzów?
Na rozmnożek.
<laughs>
Proszę o łapki i subskrypcję dla Jakuba.
Pięknie. O, i dla Sylwana też.
Jest warty.
<laughs>
Taka spadzarka ile polecam tego gościa i jakby co, to proszę go na niego głosować, jeżeli będzie kandydował na burmistrza.
Dyszkę. Na burmistrza Sandomierza?
A może za 4 lata na prezydenta, czy za 5
Kiedyś się
O!
lat?
zastanowi się. Na ministra MON-u.
O kurczę, to bardzo wysoko.
Sprawy wojskowe.
Ale z szacunkiem to życzę powodzenia.
Bardzo. Ja jako żołnierz były, to mogę.
To życzę powodzenia.
Piękne rzeczy tu się dzieje, jak widzicie. No, <laughs> dobrze. Także pozdrawiamy serdecznie. Trzymajcie się i wbijajcie, jeśli możecie. Teraz trzeba to jakoś wyłączyć.